Podstawową przyczyną współczesnej zmiany klimatu jest działalność człowieka. Współczesna zmiana klimatu e, ma kilka scenariuszy swojej ewolucji w najbliższej przyszłości. Ta, te scenariusze są zależne ściśle od scenariuszy zmienności koncentracji gazów cieplarnianych w atmosferze, których to zmienność warunkuje bilans energetyczny naszej planety.
O zmianach klimatu mówimy przede wszystkim odróżniając klimat od pogody. I to jest, myślę, że zasadnicze, zasadniczy wątek, który należy również upowszechniać w społeczeństwie, ponieważ pogoda to jest sytuacja aktualna, ta, która ma miejsce w danym miejscu i w danym czasie, sytuacja związana z warunkami atmosferycznymi. Natomiast zmiany klimatu obserwujemy przede wszystkim w długiej perspektywie czasowej. One też mogą lokalnie dotyczyć jakiegoś wybranego obszaru, ale przede wszystkim ważna jest obserwacja długookresowa, przyjmuje się, że przynajmniej w okresie trzydziestu lat.
Business as usual a to jest taki scenariusz, który odbywa się zgodnie ze ścieżką R C P osiem i pół, to znaczy się, że na koniec dwudziestego pierwszego wieku wymuszenie radiacyjne wskutek zmiany koncentracji gazów cieplarnianych wyniesie dodatkowe osiem i pół wata na metr kwadratowy. Ten scenariusz niestety można nazwać krótko hiobowy, bowiem zapowiada bardzo radykalne zmiany. Wzrost temperatury w zakresie do sześciu stopni średniej globalnej, wzrost poziomu morza od metr dwadzieścia do metr pięćdziesiąt i drastyczne zmiany charakterystyk opadowych, czyli tych trzech podstawowych parametrów, które warunkują życie i bezpieczeństwo na Ziemi.
Ludzie nie zdają sobie sprawy z tego, że susza jest równie, równie ważnym i ekstremalnym zjawiskiem jak, jak powódź. Niemniej jednak powódź jest spektakularna. Przy zmieniającym się klimacie będą się powtarzać i susze, i powodzie, i tych zjawisk jest coraz więcej, coraz większa jest ich częstotliwość. Profesor Majewski mówił kiedyś, że są takie trzy etapy pojmowania walki z wodą, walki z powodzią. Mianowicie najpierw odsunąć wodę od ludzi, co oznacza obwałować rzekę.
Dalej odsunąć ludzi od wody, czyli gdzieś daleko wybudować, o ile to możliwe, osiedla. A tak naprawdę w tej chwili powinniśmy po prostu nauczyć się żyć z niebezpieczeństwem powodzi.
Bardziej optymistyczny scenariusz, który określany jest mianem R C P cztery i pół, e, mówi już o bardziej umiarkowanych zmianach, ale niestety ich konsekwencją będzie wzrost temperatury globalnej powyżej dwóch stopni w stosunku do okresu przedprzemysłowego. To jest powyżej jednak wartości, e, którą, e, system jest w stanie zaakceptować. Zmiany, które wystąpią, mogą być daleko idące, może dojść do zmian sprzężeń w systemie klimatycznym i regionalne zmiany mogą przyjmować mniej bądź bardziej katastrofalną postać.
Zmianom klimatu towarzyszą ekstremalne zjawiska pogodowe, a często również ich nasilenie. W związku z tym, no tutaj mam na myśli przede wszystkim deszcze nawalne, trąby powietrzne, ale również na przykład natężone temperatury czy występowanie upałów.
Scenariusz najbardziej łagodny, R C P dwa sześć, przewiduje stabilizację warunków klimatycznych na takim stanie, jak jest obecnie. Jednak osiągnięcie tego stanu, czyli poruszanie się po ścieżce R C P dwa sześć, wymaga szeregu zmian w naszym systemie konsumpcji energii, sposobu życia i tak dalej.
My często traktujemy te zmiany klimatu bardziej w skali globalnej, to znaczy nam się wydaje, że one owszem zachodzą na świecie, ale gdzieś daleko, nawet nie wydaje, tylko mamy taką świadomość. One zachodzą w innych miejscach odległych od naszego miejsca zamieszkania, w związku z tym traktujemy je jako trochę mniej istotne i trochę mniej pilne, jeśli chodzi o nasze zachowania codzienne.
Emisja, e, nadmiernej ilości gazów cieplarnianych, które powodują, że promieniowa-, głównie promieniowanie zwrotne cieplne powierzchni Ziemi nie opuszcza systemu klimatycznego, a pozostaje w nim, e, ogrzewając przyziemne warstwy atmosfery. A zatem poprzez emisję, spalanie głównie kopalin, e, czy to w systemach energetycznych, w systemach ciepłowniczych, czy też w transporcie i w wielu gałęziach przemysłu, emitujemy olbrzymią ilość gazów cieplarnianych, głównie dwutlenku węgla i metanu, i w ten sposób, e, zmieniamy charakterystyki cieplne atmosfery.
Jeżeli mówimy o zjawiskach ekstremalnych, to mamy na myśli powodzie i suszę. I zarówno powodzie, jak i susze nas dotykają. Polska jest najuboższym krajem w Europie, jeżeli chodzi o zasoby wodne. To jest wartość trzy razy mniejsza niż średnia europejska. A jeżeli jest susza, to jeszcze spada o pięćdziesiąt procent ta wartość. Czyli chodzi o to, żeby tę wodę zatrzymać w przypadku suszy. W przypadku powodzi chodzi o to, żeby spowolnić spowolnić odpływ wód, czyli zretencjonować wodę i wtedy dopiero z niej skorzystać, kiedy, kiedy to zagrożenie mije.
Rolnictwo również jest tym obszarem, który dość istotnie przyczynia się do globalnego ocieplenia, zwłaszcza taka intensywna forma gospodarki rolniczej, jak obecnie występuje. Tutaj mamy głównie do czynienia z nadmierną emisją metanu, ale rolnictwo jest też dużym źródłem dwutlenku węgla. To są te dwa obszary bardzo krytyczne dla współczesnego klimatu. I to są na tyle krytyczne, że my nie wiemy, jak dokonać transformacji w niektórych obszarach. Najkrócej mówiąc, wszyscy musimy jeść i musimy znaleźć rozwiązanie, jaką gospodarkę rolną prowadzić, aby zapewnić bezpieczeństwo wyżywieniowe.
Bardzo ważna jest bioretencja i tutaj ym, dużą rolę spełniają Wody Polskie, mianowicie z takim hasłem łap deszczówkę to raz i łąki kwietne. Trawnik nie musi być taki jak na polu golfowym, wręcz przeciwnie, niech on będzie z roślinnością różnorodną, żeby były łąki kwietne, bo tak zwana bioretencja zatrzymuje wodę. W związku z tym, że zmienia się klimat, musimy łapać każdą, dokładnie każdą wodę. Wszystkie nasze działania, i te edukacyjne, i te działania służb, takich jak Wody Polskie, służą temu celowi, do tego celu dążą.
Zmiana temperatury, a zwłaszcza jej wzrost, powoduje występowanie bądź łatwiejsze rozprzestrzenianie się chorób zakaźnych. I to chorób, które nie występowały w danych szerokościach geograficznych wcześniej, co oznacza, że nie jesteśmy my, jako mieszkańcy tych szerokości, przyzwyczajeni do tych chorób i niekoniecznie nasze organizmy potrafią z nimi walczyć. To, co jest też jeszcze istotne, jeżeli chodzi o podwyższenie tych temperatur, to jest wydłużanie okresu wegetacji roślin, a co za tym idzie pylenia tych roślin, co oznacza, że częściej będą występowały między innymi alergie, ale także na przykład objawy takie negatywne występujące u astmatyków.
Z powodu pandemii spadła globalna produkcja przemysłowa, więc spadła emisja gazów cieplarnianych i to było widoczne przez systemy monitoringowe, co zaskutkuje na pewno nieznacznym spadkiem temperatury, ale rok dwa tysiące dwudziesty ma być w skali globalnej szansy najcieplejszym rokiem. A jeżeli nie będzie, to będzie może drugim, trzecim w, w, wśród tych najcieplejszych od początku pomiarów instrumentalnych, czyli mniej więcej od połowy dziewiętnastego wieku.
Że najważniejszym sposobem przeciwdziałania jest edukacja. Ta społeczna odpowiedzialność wpisuje się w edukację studentów na Uniwersytecie Gdańskim.
Powszechnie przyjęło się uważać, że ta świadomość związana z zwłaszcza wątkiem zmian klimatu, ale szerzej też w ogóle środowiska, jest dosyć niska w społeczeństwie polskim, a badania społeczne wskazują, że wcale tak nie jest. Tłumaczymy po prostu, czym są te zmiany klimatu, jak właśnie odróżniać między innymi klimat od pogody, czyli to, że świeci słońce, jest ładna pogoda, jest wysoka temperatura, my możemy się indywidualnie, prywatnie z tego cieszyć, natomiast jeżeli obserwujemy W dłuższej perspektywie czasowej zmiany, takie negatywne zmiany, które zachodzą w klimacie globalnym i one się przekładają na bardzo negatywne czasami efekty, to jest przede wszystkim wzrost średniej temperatury na świecie, no to już niekoniecznie powinniśmy się z takich zjawisk cieszyć i taką wiedzę próbujemy przekazywać.
Uniwersytet Gdański jest dużą jednostką edukacyjną i badawczą. W związku z tym ciąży na nim, jak na każdym uniwersytecie, specyficzna odpowiedzialność za kształtowanie świadomości społeczeństwa w zakresie roli człowieka, jego odpowiedzialności za współczesną zmianę klimatu. Uniwersytet prowadzi badania dotyczące monitoringu systemu klimatycznego, jego zmienności, oceny wpływu współczesnej zmiany klimatu na różne obszary działania człowieka, na systemy naturalne, na systemy gospodarcze i na społeczne. Czyli poprzez badania, publikowanie wyników badań i ich komunikowanie społeczeństwu w formie takiej bardzo przystępnej komunikacji możemy kształtować świadomość, co zresztą przynosi już pozytywne skutki, bo widzimy, jak zachowuje się młode pokolenie, które kładzie duży nacisk na jakość środowiska i które podkreśla w swoich wypowiedziach czy w swoich innego rodzaju wystąpieniach, że klimat jest ważny.